Siemka wszystkim. 2 styczeń 2024 rok. Tak jak pisałem na społeczności, nie marnuję czasu. Jestem w terenie. Pogoda fatalna, bo deszcz padł trochę. Dzisiaj przejechałem się na tereny Tarnowskich Gór. Tam w oddali, nie będę przybliżał, ale jest zabytkowa kopalnia srebra. A ja wam chciałem dzisiaj pokazać takie miejsce na tym wzgórzu. Praktycznie od drogi niedaleko. Tam jest główna droga, tu jest tako polno. Wyszukałem to na mapie. Znajduje się tu szyb Bohr. Szyb Bohr był wybudowany, wydrążony dla kopalni Fryderyk. Szyb był wydrążony w 1837. Kto w temacie, to zna kopalnię Fryderyk. Ile tam chodników jest. Katakumby śląskie na to mówią. Ostatnio rozmawiałem z takim panem, że dokumentują, mapują kolejne chodniki. Prawdopodobnie jest już ponad 400 kilometrów wyrobisk tutaj pode mną, czyli na tym całym terenie tarnogórskim. Oczywiście wydobywano tu srebro, galena, trochę ołowiu i takie inne różne jeszcze produkty, o których możecie sobie poczytać w temacie kopalni zabytkowej w Tarnowskich Górach. Miejsce nie jest żadną tajemnicą. Szwendam się już po terenie trochę czasu dzisiaj. A tu jest to miejsce właśnie. Ta moja zarypiaszczo kurteczka niebiesko, mój plecak. Tutaj jest szyb. Reklamówka jest po to położona, żeby uklęknąć i wam pokazać, jaką tam głębia, bo nie doczytałem się, ile metrów jest. Nie wiemy, co jest na dnie, dokąd dojdziemy, bo też wątpię, żeby ktoś tu próbował schodzić. Krata jest dosyć konkretna. Kiedyś tu było ogrodzenie, jak widzicie, stoją słupki betonowe, no ale niestety płotu nie ma, bo poszedł na przelew. <laughs> Krata jeszcze się trzyma. No, widzicie, solidno krata, grubo, a w dole otchłań. Powiem wam, nie wiem ile, nie będę strzelał, ale z kilkadziesiąt metrów w dół jest, spoko jest. A ja teraz wam chcę pokazać, tą głębię uchwycić. Poprawię sobie reklamówkę, uklęknę.
Moja niezawodna latareczka. Próbujemy, co? Jakoś wam pokazać. Jak to zrobić? Jak się do tego tu przygotować? A, tak się przygotujemy. I tak wam doświecimy. Patrzcie. Widzicie? Kształt szybu okrągły, wyrobiony kamieniem, po prostu kamień z tego czasu, który pewno wyciągano jako surowiec z tej kopalni i wykorzystano na budowę tego szybu. Jeszcze poprawię telefonik, żebyście jak najlepiej to widzieli. O, o, teraz doświetlimy jeszcze. Tak, patrzcie. Wy tego nie widzicie, ale ja widzę, że na dole normalnie jest chodnik i są chodniki na 100%. Nie wiem, czy kiedyś ktoś tu próbował schodzić, czy będzie schodzić. Mój film nie jest żadną wskazówką ani zachętą, żeby tam schodzić. Ja wam tylko pokazuję, jak wiecie, dziwne, ciekawe miejsca i pokazuję wam dzisiaj ten szyb z takiej perspektywy. Na spokojnie. Kilkadziesiąt metrów według mnie. 30 na spoko, jak nie więcej. Jeszcze przełożę latareczkę. O, fajnie wam nagrą, widzicie szyb. Okrąglutki, elegancko wyrobiony, boki w kamieniu całe. Zarypiaszczo bym powiedział, no. I dzisiaj taki przerywnik pomiędzy filmami z górnego, przepraszam, <laughs> z Dolnego Śląska, z Dolnego Śląska i z Gór Sowich, bo my jesteśmy na Górnym Śląsku i film jest z Górnego Śląska.
Super, co? Ale zaczyna padać deszcz. Widzicie, że pada deszcz. Boki szybu. A teraz trzeba się skupić. Wziąć telefon. O. No i tak to wygląda. W miarę przyzwoicie wam pokazałem to miejsce. Kto jest ciekawy, może sobie podjechać, znajdzie na mapach. Nie ma problemu. Także dzisiaj taki motyw od razu z początku roku, czyli z 2 stycznia 2024. Górny Śląsk, okolice Tarnowskich Gór i taki oto szyb. A co się znajduje na dole? No tego nikt się nie dowie. Chyba że pójdzie dojść od dołu do tego szybu. Tego to już nie wiem. Podobno trasy są potamowane, nie ma dostępu do wszystkich chodników. Z tego, co się dowiedziałem właśnie dzisiaj od przewodnika, że są tamy i wyrobiska są pozamykane, czasami tylko otwierają, wchodzić, żeby zobaczyć, sprawdzić gazy, sprawdzić, czy nie zalany chodnik, ale to wszystko dla dobra turystów i dla dobra tamtej kopalni, która znajduje się bardzo tam daleko, jakieś 500 metrów ode mnie. Dobra, pada coraz więcej. Na razie wszystko z moich okolic, z Górnego Śląska. Jestem jakieś kilkanaście kilometrów od Miechowic. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie moich skromnych produkcji. Pozdrawiam moje oglądaczki, oglądaczy. Trzymajcie się zdrowo i lecimy do przodu, jak pisałem na społeczności. Zwiedzamy, penetrujemy, eksplorujemy i oczywiście jeden z celów, czyli dobić do tysiaka na kanale Marcina MB, a link zostawię oczywiście pod tym filmikiem. Może będę nudny w tym roku, ale tak se postanowiłem. Będę to robić z upartością maniaka, bo chcę chopowi dobić ten 1000 w tym roku. Czy to się stanie, nie wiem. Oki, do następnego. Trzymajcie się zdrowo. Siemka.